Obiecuję, że tam się będą twoje całe. No to ci powiem szczerze, nie.
Oj, tego nie wyrwiesz teraz.
To mówiąc szczerze, że montaż jest...
Tak, no przyspiesza. No i bo to już mamy, jeśli
No kurde, no jakbym, wiesz, jak miałem tutaj, wiesz, rzeźbić w tym karton gipsie potem, ja tu mam 5 sekund.
to powiem tak, jeśli ustawić, dlatego mówię, że około tam tych trzech dni, ale to jest tak, ustawisz sobie laser na poziomie, masz punkt centralny, czyli już nic nie robisz, tylko dopasowujesz sobie, dobijasz i odchodzisz.
No tak, nie? Tak. Przykładasz i cyk, nie?
I już temat zamknięty, rozwijasz peszel,
Dziękuję, nie? Wpinam peszelek, dziękuję, nie?
Ale ja się tak zastanawiam, bo jak to wbiłeś, to to naprawdę solidnie trzyma.
tak, i to,
Wiesz co, ja widzę, że masz pełno w ogóle peszli, które są już, wiesz, zaaplikowanymi przewodami, albo po prostu druty, albo w ogóle, wiesz, widzę YDY i takie typowe przewody.
tak, lub też płaskie, tak,
To jest standard norweski?
to jest, tak, to jest asortyment, druty są standardem norweskim, które tutaj dzisiaj mamy, to jest też linka H07VR,
Okej, wiem. I ona jest taka, to nie jest taki typowy jakby LGY, tylko te żyły są w środku grubsze, nie?
tak, to 7 żył, tak, i tutaj jakby nie potrzebne stosować żadnych tulejek końcówek, tak, to możemy podłączyć bezpośrednio do łączników, gniazdek i do rozdzielni.
Okej. Wago?
Też nie, nic nie potrzeba, możemy wtykać, tak, Wago też tam ładnie z tym pracuje, aczkolwiek jeśli dokręcamy do gniazdka, jest taki sposób jakby starej szkoły, jak to tłumaczyli, że raz sobie przekręcisz to, tak, jest zbita ładinka i tutaj masz pewność, że to będzie się trzymać, tak?
Okej. Okej. I tworzy się tak jakby, wiesz, zbita linka, nie?
Ale nie ma potrzeby stosowania do to końcówek, tulejek i tym.
Okej. Okej. I jest to w przepisach? No, u nas też, naszych?
Tak, tak. U nas, my mamy tutaj jakby to, ten standard norweski, tak? U nas najczęściej też jest to pytanie, to jest standardowy drut.
No dokładnie, nie?
Aczkolwiek instalatorzy, tak, aczkolwiek mamy instalatorów, którzy stosują ten przekrój i tą linkę z tego względu, że wygodniej im to układać w puszkach, tak?
Czy to jest, mamy taki po prostu jakby ciekawostkę?
Czyli jak to wprowadzimy już do puszki, mamy to bo drut jednak musimy na nim więcej pracować, tak?
Okej. Tak, to na pewno, nie? Tak.
Więc on z tym drutem ma bardziej elastyczny. Te tu akurat dwa przykłady, to jest to...
Znaczy ja powiem Ci szczerze tutaj, nie? Na przykład temu akurat przewodowi ni diabła bym nie ufał.
Tak.
Wiesz czemu? Bo wiem, jak, wiesz, tutaj na przykład z doświadczenia na sali szkoleniowej wiem, wiesz, widzę, jak ludzie albo zbyt mocno dokręcają przewody, albo zbyt lekko i tu jest raz, że ta cienka linka, te rozwarstwienie takie i łatwość skarcerowania takiego przewodu, wiem, że trochę przekręcam ten wyraz, bo jakoś to się ładniej tak mówi.
Mhm. Mhm. Tak. Tak. Tak, i to jest właśnie standard norweski, jest standard linkę.
Oni mają swoje patenty, nie?
Za to Szwecja ma już drut, jak u nas.
Okej, ja bym uczciwie mówiąc wybrał nasze.
Wtedy masz w peszlu właśnie drut, pojedyncze żyły, tak? A to jest produkt, który wprowadzamy na tą chwilę właśnie, bo dużo mamy pytań, że jednak podwójna izolacja, chcą mieć w peszlach i tak dalej, więc się nie upieramy.
No, no, no. Okej.
Dajemy im możliwość, że jest przewód płaski w peszlu już gotowy, tak? Lub też okrągły.
Mhm. Okej.
Fajnym patentem tutaj akurat jest podwójna skrętka w peszlu 20, bo mamy dwa kolory.
Ja sobie, dobrze, ja sobie pozwolę, wiesz, wezmę sobie tylko jedną rzecz.
Ok?
Okej. Znaczy jakość jest, widać, że jest po prostu tego dobra, nie?
Tak.
I faktycznie jest, i 70 zeta to nie jest żadna różnica. To są te puszki, które po prostu nabijamy do tej konstrukcji, bęk I to się trzyma, bo to mamy ten fajny stelaż, który kiedyś tam od Ciebie dostaliśmy, żeby to pokazać.
Tak, to było z ostatniego spotkania w listopadzie, jak było otwarcie waszego punktu.
Tak, nie? I tutaj mamy też te przelotówki, nie? Mi opowiedział o tym.
Tak, no to może ta puszka wygląda w ten sposób, jak ją zakupujemy, czyli puszka jest z uniwersalnymi wpustami 16 na 20. Są tutaj takie widoczne blaszki, to możemy potem zrobić jakieś zbliżenie.
Okej. Tutaj są takie blaszki, które powodują, że jak włożymy ten, czy...
Zróbmy 16 na przykład, tak?
A, bo to jest 16, do 16 przystosowane, nie?
Dostosowujemy tak i ono, tak.
I to jest ten motyw, że ja nie szukam, bo ten przewodzik już po prostu tam mam.
Temat wyprowadzenia jest taki, że no, bez obkręcenia nie wyciągniemy, bo wyrwiemy blachę.
No.
I tutaj mamy tą 16, którą się stabilnie utrzymuje, a tutaj mamy 20, tak? I robimy w ten sam sposób, że mocno dociskając, słyszymy ten klik i nam siedzi, tak?
Okej. Czy to jest jakby uniwersalne i pod 16, i pod 20, nie?
Tak. I po 20. I wszystkie te 6 wejść jest tak samo. Ale mamy taki patent, że możemy sobie zrobić klik, wyciągamy i mamy pojedyncze na przykład na 25%, tak?
Okej. No. Mhm.
Wprowadzamy klik. Tu są te prowadnice, więc wszystko zostaje we własnym miejscu.
No.
Jest też opcja łączenia tego szeregowo. <clears throat> Wtedy mamy łącznik, wprowadzamy łącznik i łączymy je szeregowo, tak?
Okej.
Powielamy. I też jest fajny sposób, bo mamy dosyć spory otwór, tak?
Okej. Okej.
Przelot na ten. Jeśli nam przeszkadza, bo też czasami się zdarzają sytuacje, że załóżmy, no tutaj nam nie wejdzie, tak?
I to eliminuje też te dmuchanie, nie?
Tak, mamy zaślepki.
Też, nie?
Tak, i dmuchanie, że to wszystko jest szczelne, po prostu możemy wymienić sobie element i wyprowadzić.
Ale ja ci powiem, wiesz co jest, bo ta puszka wiem, że jest droższa, nie? Tam o cenie możemy pogadać później, takiej jak teraz, natomiast to nie będzie duży wydatek na cały dom, biorąc pod uwagę w szczególności dzisiaj to, że często już nie robisz, wiesz, schodowy, krzyżowy, schodowy, krzyżowy, krzyżowy, schodowy, tylko dajesz po prostu pęk, jeden panelik, cyk, cyk, ładne sterowanie, to będzie do 2 lat pewnym standardem w moim odczuciu, nie?
Tak, nawet tak, to rynek smartów rośnie cały czas, tak?
Że to dokładnie, nie? To 2 lata i to tak naprawdę już klasyczne instalacje raczej samoistnie trochę umrą, nie?
Tak. No i też puszka posiada fajnie, że mamy pierścień do regulacji, czyli ona jest standardowo na 12 mm.
Okej.
Też jest, tak, tak, ale też jest jakby opcja taka, że niektórzy producenci domków szkieletowych mają podwójne płyty, albo OSB, albo też karton gips, to wtedy też mamy puszkę na 24 mm.
To jest to, co gadaliśmy, nie? Że kafelki czy coś wysuwam i...
I ona ma z automatu, ona ma już wtedy też ma 24 mm na podwójną płytę, plus 15 wykręcane.
Aha, okej. Okej.
Więc to też jest,
Czyli tak naprawdę my tą konfigurację możemy sobie zrobić po konkretny dom, wysyłam do Ciebie zestawienie, cyk, cyk i dostaję pakiet
tak, tak, tak. Czy to ma być na podwójną, czy na pojedynczą i też one są ze sobą, to jest po prostu seria Etman i Egant, ale one ze sobą współpracują, tak?
różnorodności, nie?
Czyli te wszystkie podzespoły pasują do obu produktów.
Okej.
Też jest puszka do smartów, tak? Czy tam rolet lub też termostatów, bo mamy wtedy kieszeń, tak?
Tych Smart Home Wireless, nie? Tak.
I tu też możemy ją łączyć szeregowo, po prostu wyprowadzając wpusty.
Okej.
Łączymy ją sobie szeregowo ze zwykłą puszką, tak?
A puszkę z puszką?
Tak, puszkę z puszką, tak. Właśnie chcę to zademonstrować.
Aha, okej, też mogę coś takiego w ogóle zrobić.
Właśnie chcę to zademonstrować, jak to wygląda w tym układzie z łącznikiem. I wtedy po prostu wprowadzamy, tak?
na zasadzie kliku. I już mamy komplet, tak?
Okej, bajo, nie? Bajo, no.
Te brakujące wpusty możemy też sobie wprowadzić w kolejne 4 miejsca, tak? Czyli po prostu też podważamy.
Próbuję się przyczepić, wiesz, myślę i sobie czegoś tu przyczepić, nie? Nie umiem, nie?
No to teraz właśnie, że mamy to, tutaj nam zabrakło, tak? To po prostu wyciągamy sobie i to wprowadzamy w to miejsce.
No. Dorzucam sobie kolejne przewody i dziękuję, nie?
Tak. Jeśli mamy zapasowy z tego, to też możemy zrobić sobie od spodu, tak?
A powiedz mi, czy puszkę kupuję w jakimś standardzie, że na przykład, wiesz, mam puszkę i ona ma ileś od razu wyjść, nie?
Tak.
Czyli rozumiem, że mogę ją skonfigurować, że ona wyjdzie taniej, drożej w zależności od ilości wyjść? Tak to działa?
Nie, tutaj puszka jest w standardzie.
Nie.
Puszka jest w standardzie teraz w takim, że mamy blachę montażową, 6 uniwersalnych wpustów 16×20 z pierścieniem.
I ona, okej. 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 Z pierścienia.
I to jest taki standard.
I to jest,
Ja sobie pozwolę dołączyć, bo mnie jedna rzecz zaciekawiła.
no,
Jak robisz w karton gipsie, łączysz puszki, albo masz jedną taką tą, one zawsze latają.
no, tak, dokładnie tak.
Nie, tutaj to już chyba nie ma takiego problemu z tym, nie?
Jest większa znacznie stabilizacja tych puszek, nie?
Tak, ale też tutaj jakby w ten sposób możesz się zrobić szeregowo i <clears throat> przy konstrukcji drewnianej. Wtedy po prostu wpuszczasz sobie belkę pomiędzy, tak.
Belkę, nie?
Ten akurat tego nie ma, ale wtedy dobijasz, tak, i też masz wszystko w jednym miejscu, tak.
To jest, wiesz, to akurat prosty temat.
O, to jest właśnie fajne.
I też wątek tego, że puszki mają,
No.
Jeszcze jedną rzecz zauważyłem tutaj na tym stole, nie?
No dawaj, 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 dawaj.
Ile razy łączyłeś peszle ze sobą taśmą?
Oj, panie kochany.
tak,
Patrz to, nie? Pinasz, dopinasz drugi i idziesz, nie?
I dziękuję, nie? No.
jest, powiem tak, są
A nie bawisz się taśmą i...
Znaczy to taśma leci, nie? Po jakimś czasie, nie?
na rynku też właśnie te łączniki, ale tutaj jest ten plus, że to jest ta blacha zapadkowa, że to robi klik, tak, to robisz, po prostu słyszysz, że ten produkt pracuje i on już się trzyma, tak?
Że tego nie wyrwiesz też jeszcze, to się trzyma naprawdę, nie? Dokładnie, nie?
Więc to też ułatwia. Też tego rozwiązanie tak samo jest wprowadzenie do,
Troszkę jak takie wago do peszli, nie?
Klocki Lego.
No.
tak, i tutaj też masz wprowadzenie do rozdzielni, czyli wprowadzamy do rozdzielni dławiki, tak?
No. To jest też świetne, nie?
I tutaj sobie dokręcamy i tutaj jak już łączysz peszel, doprowadzasz go do rozdzielni.
Aha, na dławiki.
Tu jest taki przykład.
Ktoś powinien nas poprawić dławnicę? Nie? <laughs> Tak?
Dławik.
Dławnicę?
Skapmufę. Mówmy na to skapmufę, to się nikt...
Tak.
Skabufę.
Tak, skapmufę.
No, no, no.
I tutaj też wprowadzamy sobie tak jak na tym egzemplarzu i dokręcamy po prostu to
Okej. Wiem, to jest świetne, nie?
A to są specjalne też rozdzielnice do tego?
też. Nie, to jest nasza rodzima z Eti.
To jest
Akurat,
Aha.
nasz, tak.
bo te skandynawskie, to powiem szczerze, że mieliśmy chyba ze 4 klientów, którzy chcieli, bo cena zaporowa wychodzi przy takim egzemplarzu do 1400 zł, tak?
O, no to trochę.
Więc jakby 4 były, to jakby były fanatycy, a aczkolwiek można to zamienić, tak?
Okej.
Tak akurat się sprawdza, bo ma płaskie dno, niepreferowane, więc możemy spokojnie robić sami sobie otwory.
Mhm, okej.
I z takich właśnie co do rozdzielni, to też jest ta dławica kombi, tak? Czyli robimy otwór sobie 50 i mamy wprowadzenie na 5 peszli od razu, tak?
I to jest też, kurde, świetna opcja, nie?
To ja
Czyli już
Bang, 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 bang.
coś takiego to ja widziałem na przepusty do budynków, że się robiło dziurę pod przepusty, nie?
Wiem. No.
tak, i tu masz tak samo, tutaj właśnie 4 rozdzielni, czy jakiejś puszki łączeniowej, po prostu sobie dokręcasz wiadomo, grubość ścianki i masz uniwersalne 16 23 plus dwie szesnastki.
Okej.
I sobie dokręcasz i masz wprowadzenie wtedy wszystkiego naraz, tak?
Pojedynczych po prostu przewodów do rozdzielnicy, nie?
Tak, no jeśli czasami brakuje miejsca, no bo albo nie robimy 5 otworów, tylko jeden otwornicą 50 dokręcamy sobie tak i przyspiesza nam znowu pracę.
No. Też szybciej, no bo nie musisz robić 5 otworów, tylko jeden i dziękuję, nie?
Tak, no i wtedy znowu mierzyć, czy tam tutaj się gwint złapie, czy tutaj możemy dokręcić, robisz jednym wspólnym.
A powiedz mi to?
Tak, tutaj to jest akurat ten egzemplarz, który masz w ręku, to jest puszka do regipsu.
Do regipsu, okej, no.
Tak, ale ona też ma swój plus, z tego względu, że plus, może tak, łapki ma, magiczne ma łapki, które się nie gubią, bo są zaprasowane.
Okej. Ma większe łapki na pewno, nie? To
Tutaj mamy sprasowane, więc one też nam nie spadną i też ich
okej. Tak, bo gubiące się łapki to jest też, wiesz, od przekręcania cyk, cyk, dziękuję, nie?
nasz mankament. Tak, tutaj jakby zawsze mój argument i też ta blaszka jest trochę większa i tutaj jak mamy zapas.
Większa, nie? To widać, nie?
Plusem jest umocowanie na peszel, tylko minusem jest to, że jest na 16.
Okej. Okej, nie ma już większego otworu, nie?
Pracują nad tym, aczkolwiek rynek norweski tego nie oczekuje, szwedzki też nie. A na polski jeszcze nie mamy jakby...
Znaczy, ja szczerze, ja bym chyba tego nawet nie wiem, czy kupował, bo bardziej podoba mi się to rozwiązanie, gdzie
Tak, ale tutaj też masz fajny sposób właśnie z tego względu, że wprowadzasz peszel i on się zatrzymuje nam, tak, on nie wchodzi w głębiej niż powinien tam te pół centymetra.
no chyba używałbym tego, okej.